Po ostatnim treningu przed meczem towarzyskim z Irlandią jest z nami Krzysztof Mączyński. Krzysiu, trenowaliście półtorej godziny, prawie. Wszystko się klei, tak jak się kleić powinno.
No, widać po kolegach tutaj, widać.
Już się czai Artur Jędrzejczyk zza filaru, zaraz coś się będzie działo.
Tak, po treningu atmosferka jak najbardziej musi być, także e, półtorej godziny e, wyko- wykorzystane w stu procentach, także jutro.
Półtorej godziny koncentracji pełnej.
Tak, tak, tak. Teraz jest czas na zabawę, wcześniej był czas na trening, a jutro czeka nas fas- fascynujący mecz.
Ty widzisz jakąś różnicę w tej drużynie w stosunku do tego, co było na poprzednim zgrupowaniu jeszcze przed awansem?
Jest jeszcze lepiej niż było, także idzie to wszystko w dobrym kierunku, także jesteśmy optymistami, patrzmy do przodu i yy, jutro, jutro święto, bo, bo jest mecz i zobaczymy, jak będzie.
Lepiej. Ekipa Islandii to ośmiu zawodników w pierwszym składzie, którzy są troszkę wyżsi od ciebie, prawie tak wysocy jak Artur Jędrzejczyk, sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Nie ma ryzyka, że ty piłkę to będziesz raczej oglądał nad głową przez dziewięćdziesiąt minut.
No najpierw trzeba wyjść na boisko, żeby, żeby móc zmierzyć się z przeciwnikami. Trener zadecyduje jutro na odprawie, ale tak jak mówię, już miałem przetarcie w meczu z Irlandczykami, także nie obawiam się niczego.
Duże to było przetarcie i z Irlandią, i z Szkocją u ciebie. Widać pewność siebie w meczach Ekstraklasy. Ty to czujesz też w głowie, że
Na pewno tak, z każdym meczem to doświadczenie nabywasz i z każdym meczem jesteś, jesteś bardziej zmotywowany do, do pracy i myślę, że tu nie ma ani żadnego stresu, ani nic, bo to jest nasz zawód, taki wybraliśmy i przede wszystkim każdy mecz jest inny i trzeba się przygotowywać tak samo.
to jutro spokojnego, bezstresowego zwycięstwa.
Na pewno.
Dziękuję ci bardzo.